Dobrze, że doszło do takiej zmiany. Jest marszałek, jest to osoba merytoryczna, doświadczona, mająca olbrzymie doświadczenie praktyczne, wiedzę teoretyczną. Natomiast wiele osób wokół niego skupionych na pewno będzie mu pomagać, jemu, temu regionowi. To również siebie do tego zaliczę. Natomiast nie mówmy o rewolucji, dlatego że co macie Państwo na myśli, mówiąc rewolucyjne zmiany?
Kadrowe zmiany, czystki w urzędach, w podległych instytucjach temu urzędowi, w agencjach.
Mów, czyli to, co dwa i pół roku temu miało miejsce, tego czegoś takiego nie będzie.
Panie pośle, dwóch radnych udało się wam przeciągnąć. Jesteście szczęśliwi, że ta, ten spisek udał się?
Złe określenie przeciągnąć. Nie, mówiłem wielokrotnie, zresztą zaprosiliśmy publicznie do współpracy dla dobra tego regionu ponad podziałami politycznymi osób, które nie były dotychczas skompromitowane w życiu tym publicznym. Rozmowy były prowadzone z wieloma. Wydaje mi się, że na pewno ta współpraca nie będzie opierała się na tych siedemnastu radnych, tylko będzie to na pewno dwadzieścia parę osób, które będą współpracować, podkreślam, dla dobra tego regionu.